Cześć, witam się w kolejnym odcinku.
Pójdzie za siedem do dwunastu tysięcy.
O, mały kotek.
Właśnie sobie przyszłam nakarmić moje małe pimpuchy i w ogóle zapomniałam, że tu nie ma światła i pierwsze co przychodzę, sięgam tu, <laughs> żeby włączyć. Tu kurczę, nie ma światła. <laughs> Ale super, bo teraz mi się wszystko oświetla i jest po prostu mega i chyba nawet to jedno by mi starczyło. Bo tutaj tak naprawdę to za dużo nie muszę świecić, tylko wystarczy, że telefonem sobie podświecę albo nawet i wcale. A światło zaczyna się od tych i tam aż do końca, więc w sumie najważniejsze klatki oświetlone są. I superowo w ogóle teraz mi się mega podoba. Wszystkie widać ładnie, pięknie, wszystkie karmidła, także super. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. <laughs> A z drugiej strony. Tylko muszę patrzeć pod nogi, bo tutaj się można o wszystko poprzewracać. <laughs> Tyle rzeczy tu leży, że masakra. Ale kurczę, naprawdę bardzo fajnie teraz jest. No teraz no mi się bardzo podoba. Jednak pomysł z przeniesieniem żarówki był <laughs> superowy. Wiecie co, przychodzę sobie z samego rana do króliczków, żeby ja nakarmić. Karmię pimpusie, wypiję mleczko i to do wiader. A tu puchy! Wszystkie wiadra puste. Taki surprise z rana. <laughs> No więc mieszanki gotowe i już mogę rozdawać króliczkom. Dzisiaj z chlebkiem świętojańskim. Pimpki zajadają. Sianko też ładnie chrupią. <laughs> No tutaj już sobie skarmiłam i lecę na następną część i może jeszcze sianko dam. Chociaż jeszcze trochę mają w tych paśniczkach, to w sumie na spokojnie mogę dać później sianko, jak będę sprzątać. Bo dzisiaj mam dzień sprzątania. Właśnie sobie sprzątam. Tak jak zapowiadałam, tu już trzy klatki mam wysprzątane. Teraz tylko pościelę, włożę króliczki. A tutaj jest jeszcze w miarę czysto w tych trzech, bo też niedawno sprzątałam, tylko te tutaj tak nasyfiły bardzo, więc musiałam posprzątać. No i lecę na drugą część, tam czeka mnie więcej sprzątania. I już mają czyściutko, są u siebie. Jeszcze muszę tylko tutaj tą kubkę ogarnąć i muszę wszystkie pajęczynki pościągać tutaj u nich i będą miały superowo. Małe szczurasy poczuły światełko. <laughs> Samczyk ma czysto, tu dwie samiczki też. Teraz tu jest Lusia i sprzątam sobie właśnie u niej, bo <laughs> tutaj tragedia. To, to jest, to, to jest druga połowa tego, co było, bo jeszcze musiałam taczkę wywieźć. <laughs> A pimpuchy sobie siedzą.
Alice też przy okazji posprzątam. <laughs> Trafiła na chwilę na dół. Teraz muszę to wszystko wyrzucić stąd. Przy okazji zajrzę sobie do gniazda, bo szczerze mówiąc nie zaglądałam tam. Ostatnio zaglądałam na filmiku, a tak to wcale. Więc tylko widzę, że coś się rusza, a więc sobie sprawdzę, jak to tutaj wygląda. Ostatnio jak tutaj zaglądałam, one były jeszcze <laughs> łysolki. <laughs> Dzikusy. Ło, kluseczki. Tu chodź, kluseczko. Opsa. Trzy, cztery, pięć. Ładne kluseczki. Proszę, kluseczki. Idźcie do siebie. <laughs> Jakie fajniutkie. Alice ma już czyściutko. Teraz ścielę Lusi. No jak ma teraz fajnie czyściutko. Tu już pościelone. Teraz ścielę tutaj i będzie gotowe. I na dzisiaj to starczy, bo już posprzątałam siedem klatek. Następna część jutro. Jutro też posprzątam parę i będzie spoko. Wczoraj karmiłam pimpuśki w nocy i tak jeden z nich zaczął dziwnie oddychać i go oddzieliłam, bo tak myślałam, że chyba padnie i faktycznie padł. Jest dzisiaj sztywny. Nie wiem, co mu się stało. Tutaj samiczka chyba się zakociła. Ściółkę sobie ładnie tutaj przeorała. <laughs> No, także może coś z tego będzie. Ale dzisiaj jest zimno. A wczoraj miałam taką piękną pogodę do sprzątania. Miałam posprzątać <clears throat> parę klatek i oczywiście jak zwykle wyszło tak, że niedziela była leniwa <laughs> i wolałam spędzić czas z rodzinką. Ale dzisiaj już muszę się za to zabrać. <laughs> Wiedziałam, że będzie brzydka pogoda, że ma padać i miałam w sumie dwa dni na posprzątanie tego syfu. <laughs> No ale może dzisiaj mi się uda. Może się rozgrzeje, jak będę się ruszać. Tutaj ogólnie nie ma dużo klatek do posprzątania, bo też wcześniej sprzątałam. Ale te na górze chociaż by wypadało posprzątać. Tutaj. No tu było sprzątane, bo tutaj było zamieniane. Tu też było sprzątane. Tu jeszcze jest ok. Ale tutaj na dole muszę ogarnąć. Więc jeszcze tylko kilka klatek muszę posprzątać i będzie super. Rozdałam wszystkim po jabłuszku. Teraz idę rwać im sianko. Ogarnę parę klatek. Będę miała dzisiaj wszystko. Jeszcze mi dwa ostatnie jabłuszka zostały, bo tutaj trzy, trzy się zepsuły, tak. No, więc to im dam później, te wyrzucę zaraz. No i muszę wam powiedzieć, że teraz filmy będą wlatywały rzadziej na kanał, ponieważ teraz jest coraz zimniej, ja też tyle na dworzu nie będę siedziała. Chyba że mój młody będzie w przedszkolu, to wtedy wam porobię, ponagrywam na spokojnie. Ale on teraz też tak w kratkę chodzi, bo, bo przez pogodę choruje.
A teraz nawet z katarem nie biorą, <laughs> więc no niestety jakoś będziemy musieli się przemęczyć. I myślę, że filmy będą co cztery, maksymalnie pięć dni. Więc teraz przez pogodę troszeczkę zwolnimy tempo z nagrywaniem. Dobra, na tej części sianko już rozdane. Teraz jeszcze muszę tam ogarnąć i będzie fajnie. No już sobie ogarnęłam tutaj. Tu w sumie nic nie było. Tutaj ogarnęłam. Tutaj ogarnę, <laughs> bo że jutro. Tutaj działkom jeszcze dościeliłam, bo ostatnio nie sprzątałam, a wszystko udeptały. No i reszta ma w porządku. Właśnie sobie drzwiczki wyczyściłam. Z tutaj z paprochów i jeszcze idę na tamtej części to zrobić i pościągać pajęczyny. I będę miała wszystko. No i już teraz te drzwi w końcu wyglądają normalnie. Pięknie. <laughs> Bo tak to była tragedia. No i jeszcze najgorsze, jak one mają wylinkę, to wszystko tutaj na drzwiach, na tych zosta- na tej siatce zostaje. <laughs> Masakra, ale już mają czyściutko. Pimpusiowy obiadek. <laughs> Da im tam jeszcze wodę w miseczce, bo tutaj praktycznie wcale nie schodzi, a nie wiem, może stamtąd będą próbowały, bo one teraz bardziej na mleko cały czas czekają, sianko wyjadają. Widzę, nawet płatki zostawiają, tylko granulat wcinają. Dobra, teraz dam im mleczko i jeszcze zrobię sobie mieszanki, bo już mi się skończyły. No i w sumie... Mm, ojej, a co tu się wydarzyło? Muszę sobie zamówić dla matek karmiących, bo zostało mi tylko tyle. I muszę im dać jeszcze z jęczmieniem i owsem. Trochę słonecznika im jeszcze dam. No dobra, mamuśki karmiące będą miały teraz tak. <laughs> Trochę na bogato. Pewnie i tak większość pozostawiają, tak jak owies i jęczmień, bo one tak słabo w okresie karmienia to najbardziej wolą właśnie granulat. Ja im zawsze do oporu sypię. I tutaj już pozostałe mieszanki. Same leniuchy. Same małe leniuchy. To jest mały pimpuś po przygodach. Zobaczcie na jego łapeczkę. Ale już jest dobrze. Ten mały pimpuś został wciągnięty przez tą samicę do klatki, bo tu jest taka szpara. A jak je karmiłam, to jeden na drugiego się pchał i nie zdążyłam nic zrobić i ta samica go wciągnęła i normalnie chciała go zagryźć, ale sytuację szybko opanowałam. Także tylko na łapce został skaleczony, a tak to wszystko w porządku. Masakra, ty wredna zołzo.
Cudowna pogoda. Dobrze, że wszystko miałam wcześniej porobione. <laughs> Teraz tylko nakarmić pimpusie, już się tutaj pchają, cała ferajna. Nawet Sonia się nie wychyla. Mejbucha to nie chciała iść, dopiero przyszła jak zeszłam, tu pod daszek. O, a wy z tym gniazdem znowu pojechaliście. Tak sobie patrzę, bo <laughs> jeden jest tutaj taki najmniej czarny. Jaki piękny wyszedł. <laughs> A wszystkie normalnie czarne. No a i pytacie mnie o Zakusia. Tak, Zakuś był tu, ale już go od dawna nie ma. Zakusia już dawno nie ma na filmach. Nie wiem, mówiłam czy nie mówiłam, może mi umknęło gdzieś na montażu. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hej. A, i nie zapomnijcie o okejce, jeśli się podobało. Trzymajcie się, hej.